Proszę mi wyjaśnić, jaka ustawa zmieniła się w Polsce, że Unia Europejska w końcu stwierdziła, że mamy w kraju praworządność.
Niedługo po tym, jak po rządach PiS Tusk zapowiedział niezależność rodzimego wymiaru sprawiedliwości, Komisja Europejska odblokowała część środków dla Polski z KPO. Zresztą Morawiecki też składał takie obietnice, jednak bez skutku.
Ale uwaga, niektóre z ustaw mających zagwarantować praworządność w Polsce nie zostały dotychczas uchwalone przez parlament i prezydent Duda prawdopodobnie je zablokuje.
Komisja Europejska wyjaśnia, że jednym z powodów zamknięcia procedury naruszeniowej wobec Polski miało być to, że polski rząd uznał prymat prawa Unii Europejskiej.
Nasuwa się więc pytanie, czy w Unii stosuje się podwójne kryteria? Berliner Zeitung ocenia to jako polityczną transakcję między Komisją Europejską a Tuskiem. Przypuszcza, że von der Leyen potrzebuje polskich głosów, aby pozostać na stanowisku szefowej, a polski rząd pieniędzy. Czy blondynka z Brukseli postanowiła nagrodzić Polaków za zmianę rządu na proeuropejski?